Do wyciągnięcia tego silentbloka. O, patrzcie, odwraca się. O, teraz. Chyba nie muszę tego dużo pokazywać, ale tak dla ścisłości. Będziemy potrzebować taką śrubę. Sobie już przygotowałem mniej więcej. To jest śruba zamkowa od jakiejś szafy. Się ładnie opiera. Mogłem to troszeczkę opiłować, ale po co? Niech sobie tam będzie większy opór. Dodatkowo mam zwykły do ściągania. Można też dać taki. O, proszę. Tylko nie mam takiej długiej śruby. Normalne do świec. Ja tu mam taki do świec, on idealnie tutaj pasuje. Podkładka, żeby nam nakrętka się nie ściągała. O, wkręcamy sobie tutaj w imadło. Można, a nawet można lepiej by było tak. O, wkręcamy sobie w imadło mistrza. O, no i troszeczkę będzie trzeba popracować kręcąc. O, zobaczcie, jak ładnie się już chowa. O, za chwilę wam pokażę, dlaczego wziąłem śrubę zamkową. Znaczy ona idealnie sobie tutaj jest średnicą razem z tą główką. No i teraz, żeby było mi prościej, zobaczcie, już mam na wierzchu. Zobaczcie. Tu jest ściągnięte. Tu mamy ten stary blok. O. <clears throat> Muszę powiedzieć, że on tu jeszcze <coughs> przepraszam, w miarę był, ale zrobimy to wszystko na nowo. Główki się też pomaluje, oczyści troszeczkę i będzie dobrze. Gorzej mam, wcześniej próbowałem, gorzej mam z tą. No nie wygląda za bardzo, trzeba będzie troszeczkę może popukać, postukać i się wyprostuje. Dobrze.
No tu gorzej wyglądał ten silent block. Guma już jest sparciała, to już nie trzymało kompletnie. Nie wiem, czy to było tak robione. Taka zaginana blacha to nie była rurka, może to nie jest rurka. No, tak trochę odświeżyłem tutaj te amortyzatory tylnie razem z tymi osłonami. Już lepiej to wygląda. Wyglądało to tak. To jest duża różnica. Jeszcze mnie czeka tutaj przednie, ale to mała kosmetyka, psiknięcie i już będzie. Teraz jeszcze te silent bloki. Zobaczymy, jak to, czy będzie trzeba je przyrządem, czy wejdą w ten sposób. No nawet muszę powiedzieć, że to wchodzi. No za chwilę włożę śrubę, wepchnie się to i powinno być dobrze. Ok. Proszę. O, elegancko. No i teraz. Ha! Zobaczcie. No to już teraz wygląda. Nie? Tak samo zrobimy z następnym. Wkładamy tuleję gumową i wkładamy sobie tą tulejkę metalową. Ładnie wchodzi ręką.
Można to elegancko ustawić. Super to wygląda, bardzo mi się podoba. Tak, odkręciło się to tam. Hu, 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 hu. Trochę jeszcze tego syfu tam jest. Nie trochę, tylko dużo. O. Odkładamy do kuwety. To jest ten, to jest ten. Za chwilę to przemyję, żeby to miało ręce i nogi, żeby to na mnie, ten stary olej, żeby na mnie no nie psuł całej roboty. Ale fajny zapach. Mam jeszcze tutaj cały zestaw naprawczy razem z nowym tłoczyskiem, uszczelkami. To są takie malutkie uszczelki, o-ringi, tamte dwa do tutaj, które wchodzą. Za chwilę będę to mył. No i na razie tyle.
No to przystępujemy do składania naszych amortyzatorów. O. Jeszcze lepsze światło. O, teraz. Ok. I jeszcze tam trochę widzę, że zostało olejku. Ale to tam takie naprawdę znikome ilości. No i teraz będzie zabawa z tego względu, że już Wam pokazuję. Tutaj są takie wybrania kierowki, o tutaj, które należy włożyć te o-ringi. No zobaczymy, jak to pójdzie. Jest jeden i drugi. Najpierw zrobimy z tym drugim. No to chwila. Powiem Wam tak. Po 20 minutach męczarni jakoś się udało to założyć. Jakoś się udało założyć. No muszę powiedzieć, że to nawet trzyma. Ale męczarni było dużo. Zaraz zobaczymy, czy dalej nie będzie problemów. A to za chwilkę. No to przystępujemy do składania tłoczyska. Na sam przód. <laughs> Na sam początek tutaj to. No, bo ta, teraz zobaczymy. Ta jest tutaj bardziej. No nawet zobaczcie, <clears throat> jakbyście zobaczyli, jest profilowana, więc przychodzi najpierw ta podkładeczka, później mamy o tłok, na to przychodzi następna taka profilowana podkładeczka, nasz, o, zobaczcie, jak to fajnie wygląda, podkładka i nakrętka.
O, zaraz muszę znaleźć swój przyrząd do wkręcania. A to chwilkę, już mam. O, ładnie trzyma. Elegancko. Nie jestem w 100% pewny, nie będę tego robił, raczej się nie powinno to odkręcić. Ale to powinno się zabić, ale wolę nie. I teraz tak. Nie, nie będę pił. Mamy 30 centymetrów sześciennych. Tak? Znaczy 30 wlewamy. O, jest już w środku. Już chwileczkę. Teraz możemy troszeczkę jeszcze polać tłok, żeby nam to lepiej chodziło. O, muszę podłożyć coś. Za chwilę będziemy mieć wszystko ubablane. O, już się skórka nasączyła. Ładnie. Resztówkę możemy wlać do środeczka. O, i poczekajcie chwilkę. O, no i teraz pomalutku będziemy to próbować włożyć. A, troszeczkę wylatuje. Zobaczymy, czy będzie szczelny. Dokręcimy go. No, teraz będziemy patrzeć, czy cieknie, czy nie. Wyczyścimy wszystko ładnie. Lakier później farbę to się, lakier to się później wyczyści. Trochę tłuszcza łapska. O kurde. Muszę wam powiedzieć, że to trzyma. U góry olinki trzymają. Zaraz zobaczymy.
O, teraz, przepraszam, teraz. Muszę powiedzieć, że muszę dosyć duże siły. O, słuchajcie. Ładnie pracuje. Raczej nigdzie nie cieknie. Tutaj ta podkładka silikonowa, która tam nowa, ale ta ładnie trzyma. Nie ma sensu wymieniać. Zawsze to można. O-ringi trzymają. No cóż, to teraz tylko składać sprężynę. <clears throat> No to jedziemy z koksem.